Ponad 10 miesięcy temu BBC oficjalnie potwierdziło powstanie nowego serialu dokumentalnego będącego następcą kultowych wędrówek z dinozaurami. 8 miesięcy później otrzymaliśmy pierwsze zdjęcia przedstawiające modele kilku dinozaurów, które będziemy mogli zobaczyć na ekranie. Po niemal roku od publikacji pierwszej zapowiedzi, wreszcie 10 kwietnia 2025 roku otrzymaliśmy pierwszy oficjalny zwiastun trwający dosłownie minutę. W tym filmie omówię szczegółowo dany materiał oraz podzielę się moją opinią na temat nadchodzącej produkcji, którą będziemy mogli obejrzeć już w maju w serwisie BBC iPlayer. Pierwsze, co możemy zobaczyć w trailerze, to grupę naukowców odkopujących pozostałości wymarłych stworzeń. Wiele osób oburzyło się faktem, iż w nowych wędrówkach mają pojawiać się ludzie, którzy przecież w oryginale nie pojawili się nawet przez chwilę. Ja również należałem do przeciwników tego pomysłu, jednak teraz moje obawy nieco zmalały, gdyż wygląda na to, że badacze i naukowcy będą pojawiali się wyłącznie na początku i prawdopodobnie pod koniec każdego odcinka. Ich łączny czas na ekranie nie będzie zapewne przekraczał kilku minut, przy czym warto zaznaczyć, że przecież każdy odcinek będzie trwał około 50 minut. Następnie widzimy grupę przelatujących pterozaurów, prawdopodobnie Quetzalcoatlów, oraz napis informujący nas o ilości epizodów, których ponownie dostaniemy 6. Tutaj widzimy spore stado edmontozaurów, a chwilę później zauropoda przemierzającego pustynię. Odnośnie zauropodów w tym zwiastunie, to czasami dosyć ciężko jest określić, jaki gatunek właśnie pojawia się na ekranie. Jednak ten konkretny prawdopodobnie należy do rodzaju lusotytan. Zakładam, że jest to główny bohater danego odcinka. Bardzo ciekawe ujęcie, w którym po raz pierwszy możemy zobaczyć spinozaura. Co prawda jeszcze nie w pełnej okazałości, gdyż z wody wystaje mu zaledwie pysk i żagiel. Po chwili pojawia się młody triceratops, który wygląda niemal identycznie jak ten, którego mogliśmy zobaczyć w prehistorycznej planecie. Następne ujęcie przedstawia walkę między albertozaurem a jakimś ceratopsem. Początkowo myślałem, że jest to pachyrinozaur, jednak rogi tego konkretnego osobnika wyglądają inaczej. W Albercie, w której rozgrywa się dany pojedynek, jak i cały epizod, żyło wiele różnych gatunków ceratopsów. Początkowo myślałem, że może być to kosmoceratops, jednak ten żył wcześniej, jako że akcja rozgrywa się 70 milionów lat temu, co potwierdziło BBC. Biorąc pod uwagę kształt tych rogów, może być to na przykład Arrhinoceratops. Tak prezentuje się Gastonia, czyli średnich rozmiarów pancerny dinozaur. Prawdopodobnie zastępuje ona Polakanta, który również żył w tym samym czasie. Kolejne ciekawe ujęcie przedstawia prawdopodobnie lusotytana, który nadmuchuje worki powietrzne na czubku swojej głowy. Scena rozgrywa się najprawdopodobniej podczas godowych rytuałów. Widzimy szybko przeskakujące lokacje, które jak dla mnie wyglądają trochę No średnio. Scena ta jest zapewne odtworzeniem prologu z pierwszego odcinka oryginalnego serialu. Później ponownie widzimy przelatującego pterozaura, tym razem nad stadem setek migrujących pachyrinozaurów. Tak jak wspomniałem w jednym z moich poprzednich materiałów, ich modele bardzo przypominają mi te z kolejnego tworu zatytułowanego Wędrówki z dinozaurami. Tym razem chodzi o film fabularny z 2013 roku. Następnie mały Triceratops zaczepia prawdopodobnie swoją matkę dla zabawy lub też próbuje ją obudzić, by ostrzec ją o nadchodzącym niebezpieczeństwie. Tak jak wspominałem wcześniej, niełatwo jest określić zauropody ukazane w zwiastunie. Biorąc pod uwagę środowisko, przez które wędrują te konkretne osobniki oraz charakterystyczne struktury na ich grzbiecie, jak i wyjątkowo pokaźne rozmiary, obstawiam, że są to paralitytany żyjące w Afryce u boku spinozaura. Scena, w której albertozaur łapie odlatującego pterozaura, jest niemal 1 do 1 skopiowana z wędrówek z 2013, o których wspomniałem przed chwilą. Ponownie zauropody i ponownie lusotytany. Tym razem toczą zabójczy pojedynek, który jest łudząco podobny do tego z prehistorycznej planety. Wreszcie możemy w pełni zobaczyć spinozaura, który wygląda naprawdę świetnie. Pierwszy raz w dokumentalnej produkcji pojawia się w aż tak poprawnej wersji. Oczywiście nie mówię, że jego wcześniejsze wcielenia były zmyślone lub celowo pozmieniane. Wówczas tak właśnie wyobrażano sobie tego dinozaura. A jak wiadomo, jego wizerunek potrafił zmieniać się kilkukrotnie w dość krótkim odstępie czasu. Teraz czas na jedno z najkrótszych, ale moim zdaniem najciekawszych ujęć z całego zwiastuna. Widzimy na nim łapę jakiegoś teropoda, a w tle drugiego dinozaura. Podczas pierwszego obejrzenia scena ta przeleciała mi szybko przed oczami i nie zwróciłem na nią szczególnej uwagi. Po bardziej szczegółowym przyjrzeniu doszedłem do wniosku, że dinozaur znajdujący się w tle to prawdopodobnie karcharodontozaur. Ciężko stwierdzić także, do kogo należy wspomniana łapa. Prawdopodobnie jest to spinozaur, jednak ten znacznie mniejszy palec z lewej strony jakoś mi do niego nie pasuje. Z prawej strony na ziemi leży coś na kształt martwego zauropoda, więc prawdopodobnie dana scena będzie walką pomiędzy karcharodontozaurem a spinozaurem lub jakimś innym wielkim drapieżnikiem. Wygląda na to, że doczekamy się rewanżu po 14 latach. Następna scena przedstawia nowy wygląd Utahraptora. Wygląda on naprawdę przyzwoicie, jednak szkoda, że całkowicie różni się od kultowego modelu sprzed 26 lat. Mogli przynajmniej poprowadzić wzdłuż jego grzbietu prążki, by choć odrobinę nawiązywał do swojego pierwowzoru. Inny osobnik spotyka na swojej drodze Gastonię, jednak nie chce jej upolować, a bardziej stara się ją odstraszyć. W kolejnej scenie młody Triceratops napotyka Quetzalcoatla, który próbuje odgonić i odstraszyć intruza. Migrujące pachyrinozaury chyba obawiają się błyskawic, a albertozaur atakuje Edmontozaura. Kolejnym nawiązaniem do prehistorycznej planety jest pożar lasu, a w nim biegające raptory. Tym razem są to utahraptory. Po lesie w trakcie pożaru wędruje także Gastonia. Następne ujęcie z lusotytanami od razu skojarzyło mi się z bliźniaczo podobnym kadrem z szóstego epizodu Wędrówek. Następna ciekawa scena przedstawia dorosłego spinozaura idącego wzdłuż rzeki wraz z gromadą swoich piskląt. Przypomina to mocno kaczęta idące za swoją matką.
Postura spinozaura wygląda naprawdę dziwacznie w porównaniu do tego, co mogliśmy oglądać do tej pory, jednak jest ona zgodna z najnowszą wiedzą paleontologiczną. Widzimy, jak rodzina dinozaurów układa się do snu. Plusem jest to, że młode spinozaury nie są chamsko pomniejszonymi dorosłymi osobnikami, a widać, że są jeszcze pisklętami i nie są w pełni rozwinięte. Później widzimy czwórkę albertozaurów, prawdopodobnie w jakiejś jaskini. Są to osobniki, które mogliśmy oglądać na zdjęciach sprzed 2 miesięcy. A propos wspomnianych zdjęć, to chwilę później mamy także młodego pachyrinozaura wraz z matką. Pojawia się zbliżenie na oko, prawdopodobnie należące do albertozaura, które ponownie jest nawiązaniem do wędrówek z 2013. Chwilę później utahraptor dostaje w pysk, dosłownie. Nie jest to ten sam osobnik, który zastraszał Gastonie kilka scen wcześniej. Widocznie do konfrontacji między tymi gatunkami dojdzie co najmniej kilka razy. Spinozaur jest atakowany przez drugiego osobnika. Biorąc pod uwagę kolorystykę, atakowana jest matka piskląt, która prawdopodobnie chciała upolować rybę dla swoich młodych. Triceratops szarżuje w stronę innego dinozaura. Po dokładniejszym przyjrzeniu widać, że jest to tyranozaur. Na końcu jeszcze spinozaur łapie rybę Ontopristis pod wodą, a ostatnia scena zwiastunu to sam król dinozaurów, który atakuje nieświadomego Quetzalcoatla. No i tak właśnie prezentuje się pierwszy trailer do nowych wędrówek z dinozaurami. Ogólnie to jeśli chodzi o samą animację i modele stworzeń, to mogę powiedzieć, że jest po prostu dobrze. Nie jest to poziom Prehistoric Planet, który jest wręcz idealny pod względem efektów komputerowych. Jest po prostu dobrze, adekwatnie do roku 2025. Moim największym zarzutem oraz obawą odnośnie nadchodzącej produkcji jest to, że to nie są wędrówki z dinozaurami. Dosłownie, gdyby ktoś pokazał mi ten zwiastun bez podania tytułu, to uznałbym go zapewne za jakiś nowy, pierwszy lepszy serial, który skupia się na wymarłych bestiach. Jedyne, kiedy poczułem ducha oryginału, to w tej jednej scenie z lusotytanami, która jest po prostu skopiowanym kadrem ze Śmierci Dynastii. Może jeszcze ten T-Rex minimalnie przypomina swoją kolorystyką kultowego tyranozaura z 1999. Po zobaczeniu trailera uznałem, że ostatnią deską ratunku, która może przywrócić klimat pierwowzoru, jest powrót starego narratora. Jednak jakiś czas później BBC wypuściło artykuł, w którym krótko opowiada o nowym serialu, jednocześnie ogłaszając, że narratorem będzie ten gościu. Kto to w ogóle jest? Na muzykę Benjamina Bartletta, znaną z trylogii wędrówek, już chyba nawet nie ma co liczyć, więc wychodzi na to, że jedyne, co nowy serial będzie miał wspólnego ze swoim pierwowzorem, to tytuł, liczbę odcinków, kilka gatunków i to, że robi go BBC. Moim zdaniem nazwanie tej produkcji Wędrówki z dinozaurami to nic innego jak żerowanie na nostalgii, która ma zgromadzić przed ekranami nie tylko nowych widzów, ale i fanów oryginalnego serialu. Może po prostu to ja jestem jakimś starym dziadkiem, który traktuje serial sprzed ponad 25 lat jako świętość, której będę bronił do końca życia. Gdyby tylko tytuł był inny, to 90% moich uwag i zastrzeżeń nie miałoby miejsca. A tak to mogę tylko siedzieć i narzekać, że ja to zrobiłbym lepiej. Bo w sumie to zrobiłem.
Jeszcze odnośnie zwiastuna, to zostało w nim pokazane 12 gatunków stworzeń. Jest niemal pewne, że w serialu będzie ich znacznie więcej, bo przykładowo taki lusotytan. W całym trailerze nie pojawia się żaden dinozaur, który żył w tych samych czasach co on, a przecież jest nierealne, aby był jedynym gatunkiem przez 50 minut trwania odcinka. Twórcy prawdopodobnie zostawili sobie jeszcze kilka kart, które odkryją przed nami dopiero w drugim zwiastunie. Na pewno możemy spodziewać się jeszcze Carcharodontozaura, Stegozaura czy Allozaura, na którego czekamy chyba najbardziej. W końcu jest to chyba najbardziej kultowy dinozaur z całej serii wędrówek. Zagadką jest także to, co będziemy mogli zobaczyć w szóstym odcinku, gdyż póki co wiemy, gdzie będzie rozgrywało się 5 z nich. Portugalia, późna Jura, Utah, wczesna Kreda, Maroko, środkowa Kreda, Alberta, późna Kreda i Montana lub Dakota, koniec ery dinozaurów. Niektórzy wysuwają teorię, że w zwiastunie widzimy zbyt dużo scen z Alberty, przez co może zostanie ona podzielona na dwa odcinki. Jeden, w którym głównym bohaterem jest Pachyrinozaur oraz drugi, gdzie bohaterem jest albertozaur. Moim zdaniem byłoby to fatalne zagranie, gdyż mając tyle ciekawych okresów i miejsc, zdecydowaliby się na dwukrotne ukazanie tej samej lokacji. Mam nadzieję, że sekretny szósty odcinek faktycznie pozostaje tajemnicą i dowiemy się o nim więcej dopiero przy drugim zwiastunie, który powinien pojawić się jeszcze w tym miesiącu. Podsumowując, wędrówki z dinozaurami z 2025 to całkowicie co innego niż wędrówki sprzed niemal ćwierć wieku. Nie twierdzę oczywiście, że serial jest u mnie całkowicie skreślony, bo wciąż odliczam dni i godziny do premiery z zapartym tchem. Jako osobny, niezależny twór zapewne odebrałbym go znacznie bardziej optymistycznie, a tak na przemian towarzyszy mi złość, smutek i podekscytowanie. Całość można podsumować jednym tekstem.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio.